Miał trzy świeże goździki. Zagadnięty przez jedną z mieszkanek domu przyznał, że czeka na kobietę spod trzynastki. Milicjanci docierają do bliskich, znajomych, a nawet byłych chłopaków Barbary K. Nikt nie zna mężczyzny, którego rysopis podali sąsiedzi.
On tu czekał na nią na klatce, ale on tu czekał parę godzin. Kupił kwiaty w kwiaciarni i czekał na nią. Ale dlaczego ona go wpuściła, czy ją może siłą tam wszedł, to nie wiem.
Trop polityczny tej sprawy, którym podążają w pierwszych dniach oficerowie szczecińskiej SB i milicjanci, prowadzi ich donikąd. Szybko odrzucają wersję o zemście jakiegoś działacza podziemia. Barbara K. nie miała nic wspólnego ani z opozycją, ani z agentami SB. Jej ojciec, major milicji, nie zajmował się rozpracowywaniem podziemia. Stało się jasne, że zabójca, pozostawiając napis na ciele, chciał skierować śledczych na fałszywy trop. Nasz rozmówca był w grupie specjalnej tropiącej mordercę. Dziś jest emerytem. Chce pozostać anonimowy.
Pracowałem w Wydziale Kryminalnym Komendy Wojewódzkiej Milicji i w związku z tym, ponieważ zajmowaliśmy się zabójstwami, powołano grupę z funkcjonariuszy Komendy Wojewódzkiej, Komendy Miasta, a sprawa była traktowana bardzo prestiżowo, ponieważ zamordowaną była córka majora milicji. I dlatego powołano grupę bardzo szybko i w dość dużym składzie, jak na ówczesne czasy. Mieliśmy tam takie, że tak powiem, zielone światło na wszelkie możliwe działania i dużą samodzielność.
Milicjanci ustalają, że Barbara K. miała chłopaka, który siedział w goleniowskim więzieniu za spowodowanie wypadku samochodowego. Pisała do niego i regularnie bywała na widzeniach, ale on w dniu zabójstwa przebywał w swojej celi. Milicjanci podejrzewają, że związek ze zbrodnią może mieć jakiś więzień, który opuścił zakład karny w tamtym czasie. Może działał na zlecenie. Sprawdzają rysopisy kilkudziesięciu osób, które w tym czasie opuściły mury więzień. Bez skutku.
Wszystko wskazywało na to, że albo stamtąd wyszło polecenie, albo też jakiś inny kontakt. Tak dotarliśmy do Goleniowa, do zakładu karnego. Sprawca na miejscu zabójstwa zostawił oprócz śladów linii papilarnych także napis na ciele ofiary. Taki dość duży, charakterystyczny. I można było nawet tam, grafolodzy się wypowiedzieli, że jest to do identyfikacji materiał, ponieważ ten tekst był dość długi.
Pan Marek, który przed laty szukał zbrodniarza z ulicy Gorkiego, wciąż tropi morderców. Nie możemy pokazać jego twarzy.
W toku czynności uzyskany został portret i to dosyć bardzo taki wierny, jak się później zresztą okazało.
W śledztwie następuje przełom, kiedy wychowawca z goleniowskiego więzienia oświadcza, że mężczyzna z rysopisu jest podobny do więźnia, który przebywał na tym samym oddziale co narzeczony zamordowanej. To Antoni Kosidło, stary wyrokowiec, który od 1967 roku był 5 razy karany.
W związku z tym wytypaliśmy kolegę, który pojechał do zakładu karnego w Goleniowie.
Przeprowadził rozmowy z ochroną zakładu i oni wytypowali człowieka, który lubił dużo pisać.
Milicjanci biorą pod lupę jego akta osobowe, w których jest 10 odręcznie pisanych podań do Izby Chorych, naczelnika więzienia i sądu. Grafolog nie ma wątpliwości. Napis na ciele kobiety i podania napisał ten sam człowiek. Odciski palców z karty daktyloskopijnej Kosidły pasują do śladów z mieszkania przy ulicy Gorkiego.
W związku z czym okazało, że następną wycieczkę trzeba zrobić do Puław, gdzie ten obywatel prawdopodobnie przebywał.
W czasie śledztwa wyszły na jaw dwa gwałty, których Kosidło dopuścił się w Puławach już po dokonaniu zbrodni w Szczecinie. 3 lutego 1983 roku jego ofiarą stała się 20-letnia Barbara S. Spotkał ją na drodze, zrzucił z roweru, groził nożem i zaprowadził do barakowozu. Tydzień później zaatakował 12-letnią harcerkę.
Miejscowi milicjanci ustalili, że pracuje jako palacz w którymś z zakładów pracy. Pojechaliśmy tam, ale żeby nie wzbudzać tam u niego specjalnej paniki, chcieliśmy zapytać go, zatrzymać go pod kątem jakichś spraw miejscowych. I spytaliśmy, czy mają jakieś sprawy na miejscu niewykryte. Oni stwierdzili, że mają tu ostatnio dwa gwałty, takie w terenie, gdzieś tam przy Wiśle jeden, drugi gdzieś tam w innym miejscu, na młodej dziewczynie i na jakiejś starszej pani. I mają niewykryte, więc my postanowiliśmy pod tym pretekstem udać się do niego i udawać funkcjonariuszy z Lublina. Powiedzmy, z Puław znał wszystkich, ale z Lublina nie musiał znać, więc zatrzymanie odbyło się w jego kotłowni, tam gdzie pracował. Został dowieziony i w trakcie pierwszej rozmowy pod kątem tych gwałtów przyznał się do ich dokonania. Przekazaliśmy to szybciuteńko, te materiały miejscowemu prokuratorowi, który porównał to z posiadanymi śladami. Następnego dnia odbyły się okazania poszkodowanym. Okazało się, że rzeczywiście to nie było takie przyznanie fikcyjne, tylko rzeczywiście dokonał tych czynów. Wtedy musieliśmy troszkę jeszcze w tych Puławach pomieszkać, żeby miejscowa prokuratura wykonała swoje czynności w stosunku do swoich spraw, żeby go można było zabrać później do Szczecina. No i po dwóch, trzech dniach pobytu przejechaliśmy do Szczecina z nim razem. Wtedy już wiedział po drodze, ponieważ w międzyczasie jeden z kolegów powiedział o Szczecinie coś, skojarzył, o jaką sprawę chodzi, ale myśmy z nim po drodze o tej sprawie nie rozmawiali. Trasa jest dość długa z Puław do Szczecina, do komendy w Poznaniu. Tam w kasynie zjedliśmy obiad, żeby nie było w restauracji. I on był z nami tam na tym obiedzie, nawet nie był skuty, bo zachował się zupełnie cały czas przyzwoicie, kulturalnie.
I także wynikało z
Sprawa była wiadoma wszystkim prawnikom, bo była bulwersującą sprawą i rzeczywiście była to pierwsza sprawa o tak dużym znaczeniu, o takim dużym kalibrze i rzeczywiście zagrożona karą śmierci, w związku z czym obrona musiała być bardzo odpowiedzialna, obrona musiała być bardzo poważna, bo proces zapowiadał się poważnie. Pamiętam, kiedy przyjąłem tę obronę, pierwsze co uczyniłem, udałem się do zakładu karnego, do aresztu śledczego w Szczecinie, no, żeby porozmawiać i odbyć pierwsze spotkanie z klientem. Spotkałem mężczyznę 34-letniego, wyjątkowo dobrze zaaklimatyzowanego w środowisku aresztowym, więziennym. Było od razu rozpoznać i widać po nim, że jest głęboko w subkulturze więziennej. Mocno wytatuowany, z ograniczonym zasobem słów, mówiący żargonem więziennym. Komunikacja była trudna i po długich godzinach rozmów zacząłem odkrywać w tym osadzonym, wtedy tymczasowo aresztowanym, taką ludzką twarz. Opowiadał mi o rodzinie, opowiadał mi o ojcu, opowiadał mi o matce i pomału zaczął opowiadać o tym całym dramatycznym zdarzeniu, rzeczywiście bardzo dramatycznym, z skutkiem takim, jakiego wtedy nikt się nie spodziewał, że przypadkowe spotkanie tej kobiety i jego zaowocowało tym, czy skończyło się takim tragicznym finałem, że ona zginęła z jego ręki.
Pani prokurator poleciła, żeby pokazał dokładnie, jaki miał przebieg tego zdarzenia, łącznie do zabójstwa. Tam taki jest element, kiedy on ofiarę podnosi z tapczanu i tam chcąc, ona się broniła, więc uderzył ją tak dosyć głośno, mocno pięścią w głowę i tą samą zrobił z tym manekinem. Takie charakterystyczne plaśnięcie było, więc osoby, które uczestniczyły w tej wizji, to aż odgłos o Jezu, tak?
Psychiatra sądowy Jerzy Pobocha przed laty badał Kosidłę.
On wyróżniał się spośród innych więźniów tym, że był wytatuowany właściwie od stóp do głów. To nawet w tych czasach było rzadkością. No to jednak te 17 lat, które spędził w zakładzie karnym, no między innymi taki dało skutek. Po pierwsze. Po drugie, no to jest typowe dla tych osób z nieprawidłową osobowością, on nie przeżywał tego czynu, on nie miał poczucia winy. To jest typowe dla osób z nieprawidłową osobowością. Nam jest to trudno sobie wyobrazić, jak można dokonać tak strasznego przestępstwa i nie mieć w ogóle poczucia winy. Ale właśnie na tym ta nieprawidłowa osobowość polega.
Na potrzeby śledztwa powołano biegłego z zakresu gazownictwa. Dzięki niemu prokurator poza zabójstwem i usiłowaniem zabójstwa mógł mu postawić jeszcze jeden zarzut. Antoni Kosidło sprowadził niebezpieczeństwo wybuchu gazu zagrażające życiu i zdrowiu kilkunastu rodzin mieszkających w budynku. Sądzono go także za dwa gwałty dokonane w Puławach.
Sprawa wyglądała na beznadziejną. Zarzut zabójstwa i usiłowania zabójstwa synka Tej pani, 5,5-letniego chłopczyka, był postrzegany w wymiarze kary najwyższego rzędu, czyli w kategoriach kary śmierci i tak się spodziewano, że taki wyrok w tej sprawie zapadnie, bo dowodowo ta sprawa była nieskomplikowana, poza oczywiście królową dowodów w każdej sprawie, jaką jest przyznanie się podejrzanego, późniejszego oskarżonego do winy, bo dokładnie przecież opisał, jakie to zdarzenie miało przebieg, to było pewne, że wymiar sprawiedliwości będzie starał się sięgnąć po najwyższy wymiar kary.
W tej sprawie po raz pierwszy w Polsce do zbadania mózgu zbrodniarza wykorzystano tomograf.
Dopiero pojawił się pierwszy tomograf komputerowy i myśmy z reguły u wszystkich sprawców zabójstw wcześniej wykonywali odmę mózgową. To było badanie polegające na podaniu powietrza do mózgu poprzez wkłucie dolędźwiowe i to powietrze wchodziło do mózgu, powodując kontrast i dzięki temu mózg był widoczny, bo normalne, tak zwane w cudzysłowie, prześwietlenie głowy daje tylko obraz kości, a nie daje obrazu mózgu. Natomiast tomografia komputerowa pozwalała po pierwsze widzieć również mózg, ale już bez podawania powietrza i po drugie, co ważniejsze, można było uzyskać obraz mózgu na różnych poziomach, a więc uzyskać zdjęcia warstwowe, które o wiele dawały większy wgląd w budowę mózgu. Jest to o tyle ważne, że w Polsce między innymi był przypadek wielokrotnego zabójcy, u którego nie wykonano tego typu badań. Później po skazaniu go okazało się, że ma on jednak guza mózgu. W innym przypadku takiego zabójstwa też mieliśmy taką sytuację, gdzie sprawca zabójstwa nie wykazywał żadnych anomalii, które wskazywałyby na jakąś nieprawidłowość mózgu, natomiast na zdjęciu tomograficznym okazało się, że ma dużego guza mózgu. Antoni Kosidło nie miał żadnych zmian organicznych, budowa jego mózgu była prawidłowa, natomiast jego osobowość była wyjątkowo nieprawidłowa. To były jeszcze czasy, gdzie przynależność do tych osób grypsujących była powszechna, bo w tej chwili to już jest w zaniku. Natomiast wtedy była powszechna. To powoduje, że taka osoba stała wyżej w hierarchii tej więziennej, wśród więźniów i łatwiej jej było wtedy funkcjonować, ponieważ oni mieli pewne jak gdyby prawa, pewne zasady, które na przykład pozwalały im wykorzystywać innych więźniów, w tym i wykorzystywać więźniów seksualnie i ta grupa więźniów była nazywana cwelami, a więc to są więźniowie, którzy świadczyli po prostu usługi seksualne. Część z nich była do tego zmuszana poprzez gwałty, szantaż, bicie, terroryzowanie i tak dalej. To były osoby, które stały najniżej w hierarchii więziennej.
Na ten proces publiczność otrzymywała przepustki w sekretariacie drugiego Wydziału Karnego. Atmosfera w czasie procesu była wręcz niesamowita, dlatego że pięcioosobowy skład sędziowski, dwóch sędziów zawodowych i dwóch ławników oskarżał bardzo doświadczony prokurator prokuratury rejonowej, natomiast sala była wypełniona publicznością i przypadkową, i z najbliższego otoczenia samej pokrzywdzonej. Pierwsza ławka, ludzie ubrani na czarno w żałobie. Druga ławka, ludzie ubrani na czarno w żałobie. Było nawet podejrzenie, że może dojść do linczu na sali sądowej. Taka nienawiść ze strony publiczności była przejawiana. Przyznam, że stanąłem wtedy przed bardzo trudnym zadaniem, żeby nie przekroczyć cienkiej granicy argumentacyjnej, żeby nie mieć przeciwko sobie jako obrońca sali. Próbowałem w tym procesie wykazać, że ta silna zniewaga, ta potężna obraza, która miała miejsce kilka miesięcy wcześniej, zaowocowała wybuchem emocji kilka miesięcy później. Była to koncepcja właśnie afektu zalegającego, czyli stan wzburzenia drzemał w tym człowieku, stan chęci zemsty drzemał, ale ujawnił się dopiero w momencie, kiedy zaczął realizować ten plan. Także próba przejścia na afekt, nawet ten zalegający, była próbą powalczenia o życie tego człowieka, jednym słowem, żeby nie zapadło orzeczenie orzekające karę śmierci w tym przypadku. Antoni Kosidło nigdy nie chciał powiedzieć o tym, jakie słowa padły wtedy na dziedzińcu więziennym. Ja próbowałem wywołać ten afekt na sali sądowej i ja, wiedząc, jakie słowa wtedy padły, w obecności biegłych psychiatrów spytałem oskarżonego, czy powtórzy, jakie słowa padły wtedy na dziedzińcu sądowym, żeby można było ocenić skalę tej zniewagi. I on nie chciał odpowiedzieć, w związku z czym retorycznie zadałem pytanie, czy powiedziała do pana ty, i to było rzeczywiście słowo w gwarze więziennej dramatycznie niedobre. I wtedy on rzeczywiście eksplodował emocjami, nawet w moim kierunku rzucił się, a siedział za mną dokładnie pół metra, rzucił się w moim kierunku, musiałem lekko uskoczyć w bok. No, biegli tak to ocenili, jak ocenili. Twierdzili, że jednak z zaleganiem afektu nie może być mowy z uwagi na zbyt daleki dystans między zdarzeniem rzekomo powodującym ten stan silnego wzburzenia, a momentem zrealizowania tego, co nazywało się zemstą.
Osoby mające skłonność właśnie do tego typu zalegania, czyli utrzymywania się dłuższych stanów emocjonalnych, zarówno nienawiści czy chęci zemsty, jak i stanów pozytywnych, wdzięczności, występują u niektórych ludzi. Typowo występuje tu u osób chorych na padaczkę. Myśmy oczywiście brali ten element pod uwagę.
Ale opiniowany przez nas sprawca nie był chory na padaczkę, natomiast uznaliśmy, zresztą zgodnie z tym, co on nam mówił, że istotne były dwa motywy. Pierwszy motyw zemsty, ponieważ ona wtedy, kiedy odtrąciła jego w cudzysłowie zaloty, wtedy, kiedy przechodziła przez podwórze zakładu karnego, mówiąc mu słowo, które w podkulturze więziennej jest bardzo obraźliwe, i to był jeden powód tej zemsty, no a drugi powód to był motyw seksualny. On po prostu miał ochotę seksualną na tą kobietę, miał bardzo dużo czasu, żeby to wszystko przygotować i przemyśleć i to, co chciał, to rzeczywiście zrealizował, z tym, że dla siebie no, fatalnym skutkiem.
Nie wyobrażałem sobie, żeby można było orzekać, żeby ludzie na chłodno orzekali o pozbawieniu życia innego człowieka tylko dlatego, że parlament tak uchwalił i że takie prawo obowiązuje. Było zbyt surowo. Uważałem, że są inne sposoby na resocjalizację, inne sposoby na izolowanie sprawców niebezpiecznych dla otoczenia, sprawców, którzy zagrażają porządkowi publicznemu, bezpieczeństwu obywateli. Są sposoby na pełne odizolowanie, jest tylko kwestia sprawności systemu penitencjarnego w kraju. Jest to w ogóle kara sprzeczna z prawem natury. Nikt nikomu nie dał prawa pozbawiania życia innego człowieka, tym bardziej w majestacie prawa. Taką argumentację z grubsza prezentowałem przed sądem, pokazując niehumanitarność i brak humanitaryzmu w ogóle w karze śmierci. To było jakby podstawowe. Ja mocno uderzałem również w ton taki, że my powinniśmy czuć się współwinni temu, że ten człowiek popełnił taki czyn, że 17 lat system penitencjarny nie radzi sobie z takim osadzonym i że nie widać poprawy, bo tylko wyszedł na przepustkę, popełnił 4 okropne zbrodnie. 2 ciężkie gwałty, jedno zabójstwo, jedno usiłowanie zabójstwa. Czy system penitencjarny nie jest troszeczkę winny temu, że wypuszcza na przerwę w karze kogoś takiego, który natychmiast popełnia najcięższe zbrodnie? Tak, trochę uderzałem też w nutę, że sami powinniśmy pochylić się nad tym, czy nie jesteśmy współwinni temu, że jako społeczeństwo wyprodukowaliśmy poprzez system penitencjarny.
Tej świadomości, że będzie, że czeka na tą karę i chciał po prostu już tą swoją sytuację skończyć.
Ku mojemu zdumieniu
Przyjął mnie bardzo ciepło w tej celi, bo nikogo już nie miał, zawiozłem mu papierosy. I się okazało, że to był pretekst, żeby nawiązać jakiś kontakt z kimś, bo nie miał już z nikim żadnego kontaktu. Nie mógł się spodziewać ani papierosów, ani niczego. To